Cześć, nazywam się Emilia Sędziak i jestem negocjatorem biznesowym. Na co dzień układam strategie negocjacyjne oraz rozpisuję scenariusze negocjacyjne dla moich klientów, a także dla ich zespołów. Zdarza się, że negocjuję wraz z nimi bądź ich reprezentuję na różnych spotkaniach w Polsce oraz poza granicami naszego kraju. Ponad półtora roku temu zdecydowałam się wziąć udział w kursie Marcina Kokoszki, dwunastotygodniowy rozwój Twojej firmy, i to był strzał w dziesiątkę. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim nauczyłam się wyliczać wszystko, co dla mnie wcześniej nie było łatwe. Nauczyłam się określać swoją personę, nauczyłam się również tworzyć strategie marketingowe, dowiedziałam się w ogóle, co to są lejki sprzedażowe, content marketing, remarketing. Dzięki temu rozwinęłam swój biznes online, który przyniósł mi klientów offline. I po roku czasu stwierdziłam, jeszcze raz zobaczę, przejrzę sobie notatki, zobaczę, co tu się zadziało. I wiesz co, stwierdziłam, że wydrukuję sobie te P D F-y raz jeszcze i przerobię jeszcze raz wszystkie pytania. Dlaczego? Dlatego, że chciałam zobaczyć, czy przypadkiem coś się nie zmieniło. I zmieniło się i to sporo, więc naprawdę polecam Ci po wzięciu udziału, żeby przerabiać sobie materiał przynajmniej jeszcze raz do roku później, ponieważ my się rozwijamy jako przedsiębiorcy, jako ludzie, nasz biznes się rozwija. Ja natomiast w tym momencie pracuję nad zawężeniem swojej grupy docelowej, dlatego też trochę moja strategia, czy to marketingowa, czy content marketing, czy na przykład w ogóle gdzie jestem, w które social media są dla mnie wartościowe, to się trochę pozmieniało. Dlatego też te odpowiedzi, które zaznaczyłam w P D F-ie teraz, a poprzednio biorąc udział właśnie w kursie, różnią się. I bardzo się z tego cieszę, ponieważ uważam, że ten kurs jest bardzo wartościowy dla osób, które biorą udział w nim teraz, ale też właśnie później, bo to znaczy, że można do niego wracać za każdym razem, kiedy czujemy, że rozrosliśmy się jako firma, a może zdecydowaliśmy się połączyć z jakąś inną firmą, a może w ogóle zdecydowaliśmy się coś innego zupełnie robić. Dlatego polecam ten kurs naprawdę każdemu, bo pomimo tego, że uczy na początku podstaw finansowych, to jest ogromem, ogromem wiedzy, jeżeli chodzi o marketing, o klientów, o zarządzanie ludźmi, zespołem, współpracę, różne delegowanie zadań. Wszystko jest w jednej pigułce. To co? Do zobaczenia. W kursie oczywiście.